Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa na siódmej kolacji charytatywnej Fundacji Rodziny de Lubicz Szeliskich. Witam Państwa z hotelu Grand Lubicz w Ustce. Na relację z tego wydarzenia zapraszam wraz z grupą Granit oraz hotelem Grand Lubicz w Ustce.
Ponad 3 miliony, które uzbieraliśmy na tych kolacjach. Proszę Państwa, to jest masa dobra, które właśnie dzięki Państwa hojności, dzięki Państwa szczodrości mamy przyjemność nieść tym najbardziej potrzebującym. I to jest wspaniałe. Za to Państwu bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jest mi naprawdę ogromnie miło.
Przepiękna inicjatywa i organizacja, która pozyskuje, znajduje te najbardziej potrzebujące rodziny i te panie to są te anioły, które tam pracują na co dzień.
My mieliśmy szczęście nawiązać naszą współpracę już ponad 2 lata temu. Już jesteśmy tutaj na trzeciej kolacji charytatywnej i w sumie z trzeciej kolacji charytatywnej środki zebrane wspierają rodziny wyselekcjonowane przez nas, przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, no i też przez instytucje wspierające.
Dla nich każda taka pomoc, nawet najdrobniejsza, tak, to jest naprawdę wielkie szczęście i wielka przyjemność. I tą przyjemność i to szczęście daje Fundacja de Lubicz Szeliskich, za co jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo wdzięczni.
Czwarty raz funduję dla tej wspaniałej inicjatywy, którą jest Kolacja Charytatywna, biżuterię własnego autorstwa. W tym roku króluje bursztyn. Już wylicytowaliśmy, już piękną kwotę uzyskaliśmy, jeśli chodzi o licytację. Także cieszę się, że moja praca, moja pasja i to, co robię na co dzień, może wspierać tak wspaniałe przedsięwzięcia.
No wyjątkowi są przede wszystkim ludzie, bo tak jak wiele jest akcji charytatywnych i wielu bierzemy udział, to przede wszystkim najważniejsze w każdej organizacji są ludzie, są osoby, które uczestniczą, są ci, którzy otwierają swoje serca i nie tylko, którzy za wszelką cenę chcą pomóc. Ja myślę, że to jest najfajniejsze, bo nie ma większej przyjemności, jak pomnażając swój majątek, móc się dzielić.
Inspiracje co do menu na dzisiejszy wieczór. Panowie.
Ojejku, kombinacja smaków, kombinacja kuchni, dookoła świata tak naprawdę. Do tego Pascal i jego wspaniała kuchnia francuska, no, musiało wyjść dobrze.
Tak, jako pierwsze mieliśmy właśnie ceviche, czyli ceviche położone właśnie na łoży właśnie guacamolu. Do tego było halibut marynowane, czyli ceviche. I był ten sznit właśnie z kuchni francuskiej, była zupa cebulowa tradycjonalna zapiekana i później pyszną perliczkę faszerowani smardze.
Tak, smardze.
Ja prywatnie bardzo dużo staram się sama robić, a jak spotykam jeszcze na swojej drodze takich ludzi, jakich tutaj spotkałam, to już w ogóle moje serce tu ciągnie. Natomiast muszę to podkreślić bardzo wyraźnie, że to, jaka atmosfera tutaj panuje, którą tworzy Łukasz, <laughs> muszę to powiedzieć bardzo wyraźnie. To jak on zrzesza tych wszystkich ludzi, jak on ich ze sobą razem wszystkich łączy, jak on ich mobilizuje. I to wiesz, w taki nienachalny sposób. Przez swoje po prostu serce, przez to, co pokazuje właśnie, co udało się zrobić.
Taki hotel, taki człowiek, taka rodzina. Bardzo fajnie, że się znaleźli w Ustce. Tylko się cieszyć i klaskać im i trzymać za nich kciuki na kolejnych kolacjach.